Witam Was na czytaniu pod tytułem Myśli, uczucia i zamierzenia mężczyzny. Do wyboru malachit, kwarc różowy i kryształ górski. I zaczniemy wiadomo od czego. Hmm. Obecna energia to królowa buław. Hmm. I wstrzymanie wiadomości. Mógł się kontakt urwać, albo coś jest ukryte w tej relacji. Ważną rolę gra kobieta, baran, lew, strzelec. Może to jest twoja energia i odsunęłaś się od tego mężczyzny, bo dowiedziałaś się o czymś. Ewentualnie w odczycie odwrotnym to mężczyzna mógł się czegoś dowiedzieć. Może być to relacja ukryta, może to być relacja platoniczna. Może was łączyć miejsce, w którym ludzie często stoją. Być może w kolejce. Jak cię widzi? Widzi cię jako osobę zarządzającą zespołem. Mężczyzna widzi cię często w męskich energiach. Przy jakimś budynku. Możecie się, się często mijać. Hmm. Postrzega cię jako osobę, która jest otwarta na współpracę biznesową.
Możesz współtworzyć stowarzyszenie albo uczestniczysz w jakichś spotkaniach religijnych. Mogłaś tej osobie mówić o jakiejś podróży, która miała na celu mm, zawarcie jakiejś umowy, albo była to podróż stricte religijna. Mężczyzna ten widzi cię jako kobietę zdecydowaną, która osiąga swoje cele, która wie, do czego dąży i mogą ci się nie podobać pewne niejasności, które tutaj są i pojawiły się w sygnifikatorze tej relacji. Jeśli chodzi o uczucia, to król mieczy. Niezbyt romantyczna atmosfera. Tak, dziewiątka buław i siła. Prawdopodobnie posiadasz klucz do serca tego mężczyzny, ale jeszcze się to nie stało. Ze względu na to, co przeszliście kiedyś, w przeszłości. Tak, o uczuciach trudno tu mówić, ale jest duże pożądanie i przyciąganie. W jakichś aspektach możecie się uzupełniać i może budzić to w mężczyźnie taki pierwotny strach przed czymś, co nieznane. Boi się, że przekręcisz ten kluczyk i wtedy się zadzieje.
Zamierzenia. Mężczyzna chce ci przekazać jakiś klucz albo jakiś malutki przedmiocik. Hmm. Możecie się spotkać przy okazji jakiejś przeprowadzki albo zmiany miejsca, remontu, zmiany biura. No, mężczyzna chce ci przekazać jakiś przedmiot. Mm, I może to być opóźnione w czasie. Może się pojawić pod jakimś bardzo wysokim budynkiem, gdzie cały czas jest problem ze światłami. Tak, jeśli chodzi o wynik, to pojawia się karta wieża, czyli nagłe zmiany w waszej relacji. Hmm. Tutaj mogą być jakieś rozstania i powroty. Tak. W najbliższym czasie mężczyzna może się izolować, żeby przemyśleć pewne sprawy w swoim zakątku. Na waszą relację może wpłynąć e, sytuacja zewnętrzna.
Ewentualnie, cóż tu może być? Hmm. Mogą być jakieś rozstania w stałym partnerstwie lub kończenie umowy o pracę i to będzie miało wpływ. Lub zachowanie jakiejś starszej kobiety z waszego otoczenia, ciemnowłosej. Tak, dobrze, dziękuję mm. za ten wybór i przejdziemy do kwarcu różowego. Aż zabił dzwon. Tak. Mhm. Dobrze. Jak wygląda wasza relacja? Między wami jest równa wymiana energetyczna, finansowa. Możecie być w stałej relacji. Możecie współpracować, jeśli chodzi o finanse, o jakieś zainteresowanie albo jakiś dar, który dopiero odkrywasz. Jeśli to jest stała relacja, to możesz czuć jakiś niedosyt albo wydaje ci się, że to jakaś cisza przed burzą. Jeśli łączy was współpraca biznesowa, to są pewne niedomówienia, ale łatwo to sobie wytłumaczyć i raczej wasza relacja jest transparentna. Każdy wie, jaką rolę pełni. Jeśli jesteście w relacji, to możecie się spodziewać dziecka.
Albo są plany na powiększenie rodziny. Możecie ustalać z partnerem warunki nauki dzieci. Jeśli jest to rozwijająca się relacja, to, to jest w niej potencjał na coś wartościowego. Jak cię postrzega ta osoba? Mężczyzna ten widzi cię jako kobietę atrakcyjną albo spełniającą jakiś kanon piękna, która odpowiada pewnym mm, standardom, spełnia jakieś oczekiwania, ale nie zawsze swoje. Mężczyzna ten uważa cię za kobietę atrakcyjną, która ma wybór lub ma adoratorów, albo jest w parze, w kochankach. Jeśli jesteście w parze z tym mężczyzną, to możecie się w jakiś sposób odbijać. Albo ostatnio zaczęłaś zauważać, że pewne negatywne cechy wychodzą z was przy tej znajomości. Hmm. Tak. Mężczyzna w uczuciach wypada w królu mieczy. Hmm. Próbuje do tej relacji podchodzić bardzo logicznie, ale czasami mu się to nie udaje. Może być zazdrosny.
W jakimś wspólnym działaniu mogły wyjść wasze różnice charakteru. Możesz oczekiwać więcej działań od tego mężczyzny, a on nie jest w stanie temu sprostać albo nie chce temu sprostać. To chyba zależy od, od sytuacji. Mężczyzna może obawiać się strat mm, emocjonalnych, które poniósł w przeszłości. I z jednej strony jest zaangażowany, a z drugiej może być odczuwane takie wycofanie albo zmęczenie. Tak, co jeśli chodzi o zamierzenia? Hmm. Na razie sytuacja będzie się rozwijać na podobnej zasadzie, jak to się odbywało. Możesz dowiedzieć się jakiejś ukrytej rzeczy o tym mężczyźnie, co jest związane z jego pracą albo miejscem pracy. Hmm. Mężczyzna może planować podróż, a jeśli chodzi o wynik, to pojawia się czysta karta, czyli wszystko się może zdarzyć. Hmm. Prawdopodobnie dużo się rozegra w ciągu najbliższych dwóch miesięcy. Tak. I tak to pozostawmy. Dobrze, dziękuję za ten wybór. I kryształ. Dobrze, sygnifikator, szóstka buław.
Okej. Może was łączyć jakaś sytuacja pracownicza, jakiś konkurs, hmm. jakiś projekt, który wymaga dużej elastyczności, może być związany z duchowością albo z czymś, co ma wiele warstw. Hmm. Ewentualnie jesteście w relacji, tworzycie wspólny dom, możecie wspólnie prowadzić biznes i przychodzą do was pierwsze efekty działań. Pozytywne oczywiście. Wasie dysków. Duże plony przyjdą jesienią. Co o tobie myśli? Myśli, że nie masz siły się z nim kłócić, więc odpuściłaś. Może być to czasowe zawieszenie toporu wojennego. Uważa, że w swojej pracy kierujesz się kierujesz się tym, żeby nie dochodziło do konfliktów. Mężczyzna uważa, że emocjonalnie się od niego oddaliłaś, że masz jakieś rozterki moralne albo, albo jest świadomy problemów zdrowotnych, nad którymi pracujesz.
Tak, jeśli chodzi o uczucia, to pojawiły się same wielkie arkana. Hmm. Mężczyzna ten uważa, że nie jesteś przypadkową osobą w jego życiu. O, jeszcze uniwersum wypadło. No cóż, ma ciepłe uczucia w cesarzowej, które ulegają transformacji. Może coś się zmieniać w postrzeganiu tej relacji przez niego. Ze względu na to, że sam przeszedł jakąś chorobę albo jakieś niesprawiedliwe potraktowanie w miejscu pracy. Dobrze, to uniwersum będzie tak leżeć. Tak. Jeśli jesteście w stałym partnerstwie, to... Hmm, to jest w tych uczuciach pewna stałość i pewność tego, że jesteś odpowiednią osobą na odpowiednim miejscu, że pasujesz do niego, że się uzupełniacie. Hmm, może myśleć o innym formacie relacji albo o jakichś zmianach, które byłyby dla was obojgu korzystne. I zamierza wyjść z pozycji mężczyzny pewnego siebie, który patrzy w stronę wartości uniwersalnych, albo religijnych, albo innych jeszcze, które ten jegomość posiada. W zamierzeniach chce ten mężczyzna postawić na swoim w jakiejś sytuacji.
Jeśli nie jesteście w związku, to przejść na nowy etap albo zaproponować coś cennego lub coś, co miałoby dla ciebie wartość. Może przyjść z uczuciami. Jeśli to stały partner, to może przyjść z romantyczną propozycją czasu spędzonego wspólnie. Tak. Co jeśli chodzi o wynik? Zakończyłyście jakiś cykl z tym mężczyzną i wchodzicie w coś nowego. Albo jeśli jest to stała relacja, to możecie spojrzeć na jakąś sytuację z innej strony i to będzie wasze zwycięstwo. Mężczyzna oczekuje, że dacie mu przewodzić w tej relacji. Tak. Dobrze, dziękuję moje miłe, że byłyście ze mną. Życzę wam wszystkiego dobrego i do kolejnego czytania.